Jak wiecie, na anarchii powszechnie używa się do trapów dripstone'ów, ponieważ zadają duże obrażenia, lecz większość dobrych graczy ma dużo czasu na wydostanie się z niego lub zapisanie kordów i przyjście ze swoim klanem. Ale co jeśli wam powiem, że jest trap, z którego nie da się wyjść oraz go przeżyć, a do jego budowy jest potrzebny jedynie jeden blok. Tym jednym blokiem jest bedrock. I teraz zapytacie, jak go zdobyć? Można go wylosować w epickiej skrzynce, czego osobiście nie polecam, ale jest drugi sposób, czyli zakupienie go z rynku za około sto tysięcy, które możecie zdobyć sposobem z ostatniego odcinka. Gdy będziecie go posiadać, to potrzebny jest wam jedynie kilof. Następnie musicie się wkopać pod ziemię i znaleźć miejsce, gdzie bedrock zajmuje wszystkie ściany po dwa bloki. Później musicie do tej dziury wejść i ustawić homa. Gdy to zrobicie, wystarczy wyjść z dziury i postawić bedrock. I teraz, gdy się tepniecie do homa, to będziecie pod bedrockiem. Już wam mówię, o co chodzi. Gdy tepniecie jakiegoś gracza w to miejsce, to zapewne będzie posiadał jeden anarchiczny set i mógłby was z łatwością zniszczyć. Ale gdybyście wy posiadali dla przykładu trzy anarchiczne sety, koksy i dobry miecz, to po pewnym czasie wasze zbroje zaczną się niszczyć. I gdy wam się zniszczy, to będziecie mogli ją zamienić, a przeciwnik nie będzie miał czym, więc zapewne to będzie jego koniec. Ponieważ prawie każdy gracz, gdy się gdzieś tepa, to nie bierze wszystkich itemów, bo się obawia, że ich straci, a wy w trapie nie macie się o co martwić, więc możecie wziąć wszystko, co macie, co będzie skutkować wielką przewagą.